Siemaneczko widzowie, dzisiaj teraz idziemy sobie do domu. Od Filipa do mojego domu to jest bardzo bliziutko. Idziemy sobie. Dzisiaj sobie nagramy jakieś rzeczy. Obiecałam 5 trików, dzisiaj nagram. I sobie idziemy. Tak, 1, 2, 3, 4, 5 domów dalej mieszkam. Nawet 4, jakby to powiedzieć. Nie, 1, 2, 3, 4, 5. No to 5, no. On jest piątym, bo czwarty. Dobra, idziemy widzowie. Tam. Może kiedyś widzowie pokażę triki na rowerze. Ale to już jest przyszłość. Idziemy w dal. Idziemy w dal. Idziemy w dal. Czekajmy sobie. Sorry, że wam pokazuję chodnik, ale mogę wam pokazać okolicę moją. 1, 2, 3. Bam! To jest moja okolica, ja jeszcze tu nie mieszkam. Ja jeszcze mieszkam jedną ulicę obok tego, ale idziemy sobie. Pam, pam, pam. Dobra. Pani jest. I tu są. Tam są też babuszki. Tu są, tu są. Tu są. Ja na tej ulicy mieszkam. Pam, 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 pam. Dobra, idziemy, widzowie. Idziemy. Teraz sobie w tym filmie... Kuźwa. Jezu, jaki pies. Słyszycie to na pewno. Taki to piesek. Patrzcie. Tam przyszłość. <laughs> Chodźmy. <laughs> Dobra. Zrobię pauzę. Widzowie, już jestem. I tak nie robię pauzy. Idziemy. Teraz czekajcie. O, i jestem. Tylko żeby był spokój, żeby miałem spokój do nagrywania. Idę po cichu. Czekajcie. I już jestem na moim podwórku. Tylko żeby nikogo tu nie było, bo będzie przypał. A może nie, nagram wam widzowie rzut samolotem. Nie, no, no, dobra. Tylko żeby nikt tutaj nie przyszedł, bo będzie szkibit. Kurde. Czekajcie, położę to na stół. Będę rzucać samolotem. Czekajcie. A słońce. Nie, to widać?
Nie za dobrze. A tu widać? Położę jeszcze tak, może tak. Nagrywa się? Dobra, nagrywa. Ale widzowie. Mam nadzieję, że mnie widzicie. Tu o przy... Dobra. Jestem, odkładam torby, bo byłem u Filipa. Czapeczka i samolocik, jeżeli widzicie. I będziemy rzucać. Pa, pa. I jolo! Taki wrzut, zrobię taki wrzutów w samolociku. Ej, widzowie, robimy. Nie może nas dotknąć samolot, dobra? No. To jest trudne zadanie. Wydaje się łatwe, ale naprawdę trudne, bo on cały czas lata. O kurde. Widzieliście to? Chyba tak. Ha? Ja nie wiedziałem, gdzie on jest. Tutaj. Widzicie go, widzowie? Nie, widzicie mnie, dobra. Pam! Teraz tego na pewno nie widzicie. I samolocik! Ła, źle rzuciłem. To nowy samolot z targu. Z Witos. Taki Witos to z targu. Z Witosa. Za 10 zł polecam wam. To jest duży, bo jeszcze był za mały, za 8. A co tam mi 2 zł? Ten mały to był taki malutki, że to był takie malutkie skrzydła, to malutkie to w ogóle. Na razie jest ESA. Na razie nas nie dotknął, ale teraz może. O matko. To było trudne, ale może teraz. Źle rzuciłem. I pół samolot. Pół, i turbulencja. Uuu, pam. <laughs> Widzowie, widzicie to? Ten samolocik? O, widzicie. Zobaczcie na to. Ła, matko! Ptak! Ptak przyleciał. Ła! Ła! Czekajcie, widzowie. Ła, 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 ła!
Poszedł sobie. Wystraszyłem go. Poszedł. Rzucamy dalej. O matko. Już kilka razy dostałem w twarz. Ja go kupili mi go rodzice wczoraj chyba, nie. 2 dni temu tak. No, 2 dni temu. Pa! Widzicie, jak fajnie lata? Patrzcie. Tego nie widzieliście, ale fajnie wylądował. Patrzcie, widzowie. Tu można włożyć i tu, ale ja mam tu wyżej. Dlatego chyba lepiej wyżej lata. Jak tak masz, to chyba wyżej lata. A tak to niżej chyba. Samolocik, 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 samolocik. A zaraz, widzowie, nagram 5 trików z koszykówki. Więc oglądajcie filmy moje, bo są fajne. Czekajcie, ściągnę buty. Czekajcie. Czekajcie, widzowie. Moja nowa piłka nożna. Nie wiem, czy ją widzicie. Tu. Taka piłeczka nowa, nożna moja. Bo ja mam 1, 2, 3, 4. Ja mam tak 10 piłek do piłki nożnej, a 1, 2, a nie, tak 8 piłek do piłki nożnej chyba, a 4 piłki do koszykówki. Bo do piłki nożnej mi się tak szybko chyba psują, ale taka piłeczka. Pam! Nie pykło coś, widzowie. Za dużo żurawinki. Teraz patrzcie na to i się uczcie. Od najlepszych do najgorszych. Patrzcie. Wylecę z samolotem. I patrzcie, widzowie, na to. Ciekawe, czy tak umiecie. O nie, czekajcie, zepsułem. Widać, że za dużo żurawinki z pierożkami. Patrzcie, widzowie. O matko, nie, kurde. Czekajcie. Czekajcie. O, jestem.
Za dużo oscypku. Żurawinko. Kurde, czekajcie, nie udaje mi się. Już jestem na stanowiskach. Ja, Paweł drugi. O matko, zepsułem. Jestem kolejny raz. Patrzcie i się uczcie, czy tak umiecie. O, umiecie tak? Napiszcie w komentarzach. Czekajcie. A teraz coś trudniejszego. Teraz coś trudniejszego. Umiecie tak? Czekaj, nie udało mi się. Ja kiedyś, widzowie, jak przerobiłem przewrotkę, to tak sobie zrobiłem, tak podskoczyłem i nogą walnąłem piłkę i mi walnęło w twarz. Patrzcie, umiecie tak? Kurde, aj czekaj. Dobra, jeszcze raz. Umiecie tak jak Ronaldo? O matko, nie, nie, nie. Ronaldo coś nie pykło. To spróbujmy coś innego. I w następnym odcinkach dowiecie się, kto jest lepszy, Messi czy Ronaldo. Z Google uważa, że kto jest lepszy. Nagram z tego filmu, więc subskrybujcie. Patrzcie, umiecie tak jak Messi? O, widzicie? Umiecie tak? Napiszcie w komentarzach. Czekajcie, idę po piłkę. Daleko poszła! Adam Małysz! Ła! Holland, Holland, Messi, with you, with you. Ile to trwa? Ech. O kurde, 11 minut. Dobra. Fajny filmik będzie, widzowie, polecam. Oglądajcie. Teraz będziemy kopać piłkę. Teraz będziemy kopać. Nauczę was, jak można kopać idealnie, perfekcyjnie piłkę. Do nożnej. Zaraz będzie 5 trików z koszykówki. Myślę już się. Patrzcie. Macie piłkę. Jak chcecie kopnąć wysoko, to musicie... Patrzcie, ja wam zrobię. Coś tak. Musicie idealnie nogą trafić tu. Nie tu, nie tu gdzieś, tylko idealnie tu, w podbijaniu. Na przykład wam pokażę.
Ale teraz ja na... Czekaj, to ja wam pokażę. Czekajcie, ustawię, kurde. I patrzcie, ja wam pokażę na przykład. A kurde, nie pykło mi coś. Nie, nie reagujcie na to. To nie te taktyki, nie, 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 nie. Włączcie filmiki piłkarskie. Nie, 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 nie. Jest inne. Nie, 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 kurde. Jezu. Miałem złą pozycję do kopania. Patrzcie, jak chcecie, teraz szybko, bo mam dosłownie 2 minuty. Jak chcecie kopnąć bardzo mocno, to musicie kopnąć idealnie w środek piłki i idealnie wymienić i z całej siły. I idealnie musi być ustawiony. Na przykład ja wam to pokażę i uczcie się, jak Mbappé na mundialu w Polsce. Patrzcie i się uczcie, widzowie. O, czekajcie. Szybko. Widzowie, proszę. O nie. No dawaj, połóż mi się. Ta trawa to był zły pomysł. Widzowie, coś nie pykło. O, patrzcie i się uczcie. Najmocniejszy strzał w moim życiu. Patrzcie. I się uczcie, widzowie. Ja wam pokażę, jak się strzela. I... W drzewo walnąłem. O kurde. <laughs> Dobra, widzowie, to już pa. Ja nie chcę mieć przypału, to pa, widzowie. I czekajcie na filmik 5 trików z koszykówki.